Cześć, z tej strony Oliwia, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat tego, czy podczas okresu można trenować. Zapraszam. A więc tak, jeśli nie masz żadnych przeciwwskazań, jeśli ogólnie Twoje samopoczucie jest dobre, to jak najbardziej tak. Jeśli natomiast gorzej się czujesz podczas okresu, no to odpuść sobie trening. Powtarzam i będę się powtarzać, że trening ma być przyjemnością, a nie czymś, co powoduje, że ty się do tego zmuszasz, że ty tam idziesz z niechęcią. To ma być naprawdę frajda, więc jeśli podczas okresu czujesz się gorzej, to nic się nie stanie, jeśli nawet podczas, załóżmy, tygodnia nie pójdziesz ani razu na trening. Tak jak wspomniałam w filmiku o tym, jak ja schudłam dziesięć kilo, czyli moja historia, tam powiedziałam, że włożyłam sobie wkładkę hormonalną, która też gdzieś pomogła mi i oczywiście ustabilizować te moje hormony, ale także mm, uważam, że to też jest jeden z czynników, które spowodowały, że te moje okresy były o wiele, wiele mniej bolesne, bo ja jak tylko w dwa tysiące jedenastym roku dostałam okres swój pierwszy, to od razu się to kończyło niestety, ale szpitalem. Też przez to, że miałam mocniejsze okresy i nie było mnie w szkole, to moi rówieśnicy też dość stosunkowo często patrzyli na mnie, że może udaję, okres to przecież nie wymówka i tamten moment był to dla mnie bardzo krępujący temat. Zaczęłam podejmować leczenie. Moja lekarka, która prowadziła cały mój proces ginekologicznego życia, powiedziała, że ja dopiero mogę zacząć brać antykoncepcję, jak skończę piętnasty rok życia. No jak był dwa tysiące jedenasty, to miałam dwanaście lat, więc trzy lata przeżywałam w naprawdę, no, na mocnych środkach, ale nie chcę się zagłębiać w ten temat, bardziej tutaj chcę się tylko skoncentrować na samym okresie. W momencie, w którym skończyłam piętnaście lat, od razu przeszłam na antykoncepcję, no bo na tamten moment wszystkie badania miałam dobre, więc moja lekarka mi tylko powiedziała, że widzi opcję normalnego życia na antykoncepcji. Tak się ratowałam, aby po prostu móc żyć. Na tamten moment nie wyobrażam sobie nawet myśleć o tym, że a jeszcze pójdę na siłownię. Dlaczego też o tym mówię? Dlatego, że wiem, jak wtedy ja się też czułam, wiem, jak moje hormony w ogóle reagowały na pierwsze tabletki antykoncepcyjne, które nie były dobrze dopasowane, przez co przytyłam chyba pięć kilo, później dziwne wahania nastroju. Pamiętam, jak ja się wtedy czułam tak psychicznie, że nie dość, że w szkole nie za bardzo na mnie dobrze spostrzegają przez to, że po prostu nie chodzę często na te zajęcia. Natomiast antykoncepcja w tak młodym wieku, jak właśnie piętnaście lat, brana przez pięć lat, bo do dwudziestego roku życia brałam samą antykoncepcję, uznałam, że to nie jest dobre, to nie jest zdrowe i chcę zrobić przerwę, taką dłuższą niż tam jeden miesiąc na rok, więc postanowiłam totalnie odpuścić i zobaczyć, jak mój okres się ma, jak moje bóle będą mi dokuczać. Wtedy chyba zrobiłam sobie przerwę na rok. Też oczywiście wróciłam do mocnych tabletek. No i po roku mi znowu wróciły te takie mocniejsze bóle, co spowodowało dodatkowe myślenie, kombinowanie, co teraz. No i zdecydowałam się na wkładkę domaciczną, żeby po prostu <laughs> znowu móc funkcjonować. Więc tak, są sytuacje i są kobiety, jestem tego pięknym przykładem, że okres naprawdę uniemożliwia normalne funkcjonowanie. Więc jeśli też należysz do takiej grupy kobiet, które nie mogą po prostu funkcjonować, a co dopiero jeszcze brać pod uwagę trenowanie, to odpuść. Natomiast jeśli nie należysz do tych osób i jakoś, że tak powiem, fajnie przeżywasz ten okres, nic ci jakoś mocniejszego nie doskwiera, no to jak najbardziej polecam Ci trenować. Ja jak właśnie założyłam sobie wkładkę domaciczną, to przez chyba cztery miesiące nie miałam okresu. Miałam same delikatne plamienia, ale nie, nie czułam nic złego, nie czułam się źle, w ogóle jakby byłam tak szczęśliwa <laughs> wtedy, że nie mam tego okresu, że nie, nie muszę się niczym jakby stresować, co do właśnie złego samopoczucia i tak dalej, i tak dalej, że tym bardziej dlatego też mówiłam na poprzednim filmiku, że ta wkładka mi naprawdę, uważam, pomogła, bo nie dość, że ustabilizowała te hormony, to jeszcze no, nie miałam tego okresu, więc też powodowało to większą możliwość ćwiczeń. Właśnie wtedy więcej ćwiczyłam i ogólnie chodzi mi o to, że jak się lepiej czułam i nie dyskwalifikował mnie ten okres, no to chodziłam na tę siłownię. Jedyne, co mogę Ci doradzić, jeżeli chodzi o okres, to żebyś nie słuchała ani nie czytała takich opinii na zasadzie okres, ciąża to nie choroba, nie powinnaś marudzić i tak dalej. Nie słuchaj tych bredni. Jeśli czujesz się źle, to zgłaszaj to, to mów to sama sobie, bo naprawdę to, że człowiek w ogóle się źle czuje, jest normalne i powinnaś mieć prawo i możliwość tego komunikowania. Mnie smuciły te wszystkie komentarze. Ja pamiętam, jak no kolejny raz cię nie ma, bo co, znowu masz okres? No to mnie gdzieś tam, wiecie, no to nie jest fajne. Jeżeli ja jestem w szpitalu, wysyłam na przykład zdjęcia albo pokazuję gdzieś tam ślady tego, że byłam w tym szpitalu, a dalej można powiedzieć, jest to odbierane jako ha, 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 żarty a, i w taki wyśmiewczy sposób odbierane, no to to powoduje smutek.
To powoduje taki żal do tego, co cię, co cię otacza, ale w tym momencie po prostu nie słuchaj się tego. Daj sobie ten luz. Normalnie funkcjonuj tak, jak ty chcesz, jak ty się czujesz. Nie zmuszaj się do niczego. Dlatego jeśli masz taki mocniejszy okres i czujesz się samotna, to nie czuj. Jest naprawdę nas więcej. I chociaż ja mam dwadzieścia cztery lata, to dalej niestety, ale doskwiera mi takie <laughs> mocniejsze, mocniejsze przeżywanie tych okresów i nie wiem, czy jest jakikolwiek na to sposób czy lek, ale na pewno, chociaż niektórzy będą ci mówili, że to nie jest choroba, że przecież ja normalnie mogę chodzić na siłownię, bo niestety, ale też są kobiety, które zamiast zrozumieć, że jeśli ty przeżywasz to dobrze, to nie oznacza, że inna kobieta może to przeżywać naprawdę źle i komentują to w taki sposób: ja jak mam okres, to chodzę sobie biegać, dociskam jeszcze bardziej i tak dalej, i tak dalej. No fajnie, że ty tak masz. Fajnie, że ci się tak trafiło, ale niektórym niestety nie. Więc jeśli jesteś wśród tych kobiet, które no niestety, ale mają tę nieprzyjemność posiadania mocniejszych okresów, to chciałabym Ci tylko powiedzieć, że się nie poddawaj i trzymaj. I jeśli będziesz czegokolwiek potrzebowała, to oczywiście znajdziesz mnie na Instagramie. Możesz do mnie śmiało też napisać nawet na mojego maila, którego załączam w swoim profilu bio na YouTubie. Dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Nawet, że tak trochę się otworzyłam i poleciałam z tym tematem okresu, ale gdzieś tam to też jest dla mnie ważny i dotykający temat. Okej. <laughs> Dzisiaj jest piękny dzień, fajne słońce, więc dziękuję Wam bardzo za uwagę, za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.